Szczęść Boże. Bracie, siostro, kiedy oglądasz to krótkie rozważanie, to zapewne jest już poranek bądź popołudnie. Ja nagrywam to rozważanie późno w nocy i zapomniałem, po prostu zapomniałem, że miałem ten komentarz nagrać, ale myślę sobie, że bardzo dobrze się złożyło, że zapomniałem, bo nagrywam, kiedy jest ciemno, kiedy za oknem jest już bardzo ciemno, kiedy jest bardzo cicho, bardzo spokojnie. Ta ciemność może być przerażająca, ale też jest pełna ciszy. A spotkanie ze Słowem to też spotkanie ze Słowem, które chce mojej ciszy. I jakoś tak bardzo mocno wybrzmiewają słowa dzisiejszej Ewangelii. Mówię dzisiejszej, bo jest już po północy. Słowa, które właśnie mówią o świetle. Ale posłuchaj proszę Ewangelii, przeczytam ją najpierw. Jezus mówił ludowi: czy po to wnosi się światło, by je postawić pod korcem lub pod łóżkiem? Czy nie po to, aby je postawić na świeczniku? Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało wyjść na jaw. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. I mówił im: uważajcie na to, czego słuchacie. Taką samą miarą, jaką wy mierzycie, odmierzą wam i jeszcze wam dołożą. Bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, pozbawią go i tego, co ma. Bardzo się cieszę, że moja twarz jest w półmroku i bardzo się cieszę, że na środku tego planu w świetle widać mój ulubiony obraz, obraz Ojca Miłosiernego, bo myślę, że Bóg, z którym spotykam się w Słowie, jest właśnie takim Bogiem, który chce przyjść do mojej ciemności i chce moje życie ciemne po prostu rozjaśnić swoją obecnością, swoją miłością. I być może jest tak, że ktoś z was, kto tego słucha, też doświadczasz jakiejś ciemności, jakiegoś trudu, jakiegoś zmagania się. I na ten etap, na to doświadczenie tego zmagania przychodzi to słowo. I o czym mówi to słowo? Parę myśli. Myślę, że pierwsza rzecz, o której mówi to słowo, to to, że moje życie może być światłem dla kogoś, kto sam jest pogrążony w mroku. I uwaga, nawet jeśli moje życie jest trudne, nawet jeśli sam się zmagam, nawet jeśli doświadczam ciemności, to mogę być źródłem światła dla kogoś, kto żyje obok mnie. Nie muszę być idealny, nie muszę być od razu prześwięty. Mam być po prostu sobą i taki, jaki jestem dzisiaj, pomóc komuś rozświetlić życie. Jezus mówi, że światła nie wnosi się po to, żeby je schować pod korcem.
Ta świeczka, która jest za mną, te lampki, które są za mną, czy ten kominek, który tutaj jest, gdyby to nie świeciło, gdyby nie spełniało swojej roli, nie miałoby racji bytu. Tak samo też chrześcijanin, który swoim życiem nie rozświetla w jakiś sposób życia ludzi, których spotyka, to jego chrześcijaństwo jest jakoś wybrakowane, jest jakoś puste. Jesteś powołana, powołany do tego, między innymi do tego, żeby rozświetlać ludziom życie, żeby stać się dla kogoś źródłem jakiegoś uzdrowienia, jakiegoś pocieszenia, jakiegoś zatrzymania się, jakiejś pociechy. I co z tego, że sam jesteś słaba? Że sama jesteś słaba, sam jesteś słaby. Co z tego? Bóg nawet słabe narzędzie może wykorzystać. Nie chowaj, bracie, nie chowaj siostry swojej wiary, nie chowaj swojego dobra, które nosisz w sobie. Nie chowaj tego pod korcem, nie chowaj tego w szczelnie zamkniętej skarbonce, bo to trzeba pokazywać światu. I owszem, czasem może się zdarzyć tak, że dostaniesz przez to w 4 litery, ale mimo to próbuj. Jest jeszcze jedna rzecz, która w tym słowie mnie zatrzymuje. Jezus mówi, uważajcie na to, czego słuchacie. Często Jezus w Ewangelii wskazuje na to, że to, czym się karmimy, czego słuchamy, czym żyjemy, czy jak dbamy o ziarno, które dostajemy od Niego, to jest Ewangelia z poprzedniego dnia, że od tego wiele zależy. Moje życie od tego zależy. Od tego, kogo w życiu słucham, od tego, czego słucham. Zależy, czy będę chodził w świetle, czy będę chodził w ciemności. Gdyby ktoś z nas całe życie słuchał komunikatu jesteś przegrany, jesteś do niczego, jesteś bezwartościowy. Gdybyśmy tylko takie komunikaty otrzymywali, takich słuchali, no to nasze światło byłoby bardzo przygaszone. Dla mnie, choć może to brzmieć jak tania psychologizacja, dla mnie to słowo jest wezwaniem do tego, żeby zrobić taki mały research, takie małe badanie i oddzielić od siebie to, co słucham, to, co robi mi krzywdę, co mnie poniża, co wprowadza mnie w grzech, co mnie niszczy, od tego, co jest istotne, co jest prawdziwe, co jest dobre. I to już każdy z nas musi to sobie sam rozsądzić i podzielić. I wystarczy się zastanowić przez chwilkę i człowiek naprawdę jest w stanie do tego dojść. Ja nawet jak teraz mówię te słowa, to mi parę rzeczy przychodzi do głowy. Nie będę o nich mówił, bo to jest moja sprawa, ale są rzeczy, których w życiu nie powinniśmy słuchać, ludzie, których nie powinniśmy słuchać, a na pewno powinniśmy słuchać Boga, Boga, który zawsze przychodzi ze swoim pocieszeniem.
Syn marnotrawny, kiedy przyszedł do ojca, to go słuchał. Powiedział mu o swojej przegranej, porażce, powiedział mu o swoim żalu, ale też go słuchał. A co mówił ojciec? Dajcie mu najlepszą szatę, dajcie mu pierścień. Robimy imprezę, wrócił, cieszmy się. Bóg to samo robi wobec mnie i ciebie, kiedy do Niego wracam, kiedy do Niego przychodzę, kiedy chcę się z Nim spotkać. Dlatego, bracie i siostro, na ten dzień, na może i noc, niech cię Pan strzeże. Niech prowadzi cię do pełni pokoju, do światła i proszę cię, proszę cię, żebyś nie zostawiała, nie zostawiał swojego dobra tylko dla siebie. Idź i zmieniaj ten świat. Idź i rozświetlaj ten świat. Ten świat bardzo potrzebuje ciebie i tego, co w sobie nosisz. Kończę nagrywanie, bo jest późno, trzeba powoli się kłaść spać, choć ty pewnie swój dzień dopiero zaczynasz. Dużo dobra ci życzę. I dzięki za to, że chwilę mogliśmy spędzić razem. Pozdrawiam z Poznania. Do Poznania zapraszam. Z Panem Bogiem. Szczęść Boże.